Taką scenę pamiętam z bardzo wczesnego dzieciństwa, lata 60. Poproszono mnie do pokoju, w którym na planszy poruszały się same takie małe autka na ulicach narysowane na tej planszy. Okazało się, że pod spodem jakoś tata się wcisnął, przykryty kocami i magnesami poruszał te autka. I takie odkrycie po latach, że żeby wymyślić takie sytuacje dla swoich dzieci, żeby też miały co wspominać.
Och, zabaw było mnóstwo. To są rzeczy, wszystkie były niepowtarzalne. To są rzeczy, których nie robili moi rówieśnicy.
Zapraszałem swoich kolegów do siebie. Oni bardzo chętnie chcieli tu przychodzić, czy moi koledzy ze szkoły tam podstawowej, czy nasi sąsiedzi tutaj, czy ktokolwiek, kuzyni. No zawsze było tak, że oni wiedzieli, że przychodząc tu nie będą mogli się nudzić, bo zawsze coś ciekawego było do roboty, czy właśnie tutaj jakiś tor samochodowy, czy jakieś makiety, właśnie jakieś inne namioty i tak dalej.
Zawsze się w naszym domu działo coś takiego, co nie tylko nas tam porywało, natomiast ściągało sąsiadów, znajomych, moich kolegów z klasy. No było wesoło.
No, wszystkie te szalone zabawy zawsze przyciągały dzieci z sąsiedztwa, także mieliśmy oprócz naszej trójki czasami jeszcze pięcioro innych, a czasami jeszcze i więcej dzieci. Także było gwarno i wesoło.
Jesteśmy sąsiadkami z domu naprzeciwko i graniczymy ze sobą płotem, więc w dzieciństwie spędzaliśmy bardzo dużo czasu i podwórkowego, i przedszkolnego, i wycieczkowego z chłopakami z naprzeciwka.
Ja byłem dumny z tego, że tutaj, no, że koledzy chcą do mnie wpadać, bo tata takie ciekawe rzeczy tutaj robi, no pewnie. Jasne, że byłem szczęśliwy z tego powodu.
To było też niesamowite, ile różnych przebrań i scenografii dało się wyczarować z takich codziennych rzeczy typu jakichś zasłon, prześcieradeł, rolek po papierze toaletowym.
Jedna z książek, które inspirowały mojego tatę, była poświęcona budowaniu wszystkiego dla dzieci z pudełek po zapałkach. Tata był świadomy, że jest chory i ma mało czasu, w związku z tym nie mogliśmy sobie pozwolić na zbieranie tych pudełek, więc poświęcił kilka nocy, żeby zrobić własne pudełka. To też jest taki moment, który mi się utrwalił. Wstałem rano i widziałem całą skrzynię pudełek po zapałkach, z których mogliśmy potem konstruować te tutaj proponowane zabawy.
Stół kuchenny pochylany był pod takim lekkim kątem. No i prowadzone było koryto z plasteliny, różnych drewienek i tak dalej. Mogliśmy sobie je sami układać. I z góry na dół mogliśmy jakby kreować koryto tej rzeki, czyli wody, która z kranu płynęła po stole, po tych wszystkich przeszkodach do jakiegoś tam wiadra.
Dla mnie niejednokrotnie stresująca sytuacja, bo trzeba było rzeczywiście uważać, żeby gdzieś tam poza wiaderko, które łapało tą wodę spływającą, woda się nie wylewała.
No najczęściej się to kończyło ogromną powodzią, wszyscy byliśmy mokrzy, kuchnia była zalana, no ale zabawa była świetna.
Jak człowiek patrzył, jak chłopcy się świetnie bawią, wszystko można było wytrzymać.
W pokoju mieliśmy w różnych miejscach przykręcane haczyki. Jak tata przykręcał, to nikt nie wiedział, o co chodzi. Potem się okazało, że za pomocą paru metrów linki i 5 koców można było cały pokój przerobić w namiot.
To jedna jest z tych rzeczy, które bardzo się dzieciom podobają, wchodzenie w różnego rodzaju domki. Więc konstruowaliśmy te domki z rurek namiotowych. Jak już się skończyły rurki, to powstał taki pomysł, żeby powkręcać we wszystkie możliwe miejsca, meble, ściany, haczyki. Na tych haczykach rozpiąć linki.
Na te linki rzucało się koce, jakieś materiały i mieliśmy nasze bazy, mieliśmy statki kosmiczne, mieliśmy namioty, czołgi, łodzie.
To, co w Andrzeju było takie szczególne, to jest to, że on jakby był jednym z nielicznych dorosłych, którzy nie zapomnieli, jak to jest być dzieckiem, że dziecko potrzebuje doświadczać, odkrywać, potrzebuje budować kryjówki. I on wszystko nam to ułatwiał, a przy tym nie wtrącał się w zabawę, że nie było, że wujek ma zabawki i się bawi, tylko...
W całym mieszkaniu można było przejść tunelem zrobionych właśnie z kocy, różnych jakichś tam właśnie tego typu namiotów.
To stwarzało większe możliwości, natomiast kompletnie unieruchomiało ruch w mieszkaniu.
Wielkie namioty na cały pokój i po prostu było to trudne, żeby cokolwiek wyjąć z szafy, trzeba było pod tymi linami przechodzić.
Znaczy zaczynaliśmy, jak mamy nie było, jak już przychodziła, to trudno już było jakby wycofać się z tego.
Tata zawsze gdzieś dorwał jakąś rozbiórkę, nie wiem, czołgów czy innych maszyn.
Każdy miał jakieś zabawki kupione gdzieś tam, ale no takich zabawek to nikt nie miał, prawda, żeby tu mieć prawdziwe jakieś instalacje guzików z czołgów.
Części kokpitu helikoptera.
Dużo jakichś rodzajów liczników, guzików.
Albo peryskop z czołgu wymontowany. Nie wiem jak, ale tata potrafił takie rzeczy zorganizować i tym żeśmy się bawili.
Lotniska, to było piękne, bo wtedy jeszcze można było rozbierać odrzutowce. Teraz ta strefa jest chroniona potrójnym płotem. Rozbieraliśmy za pozwoleniem miejscowych żołnierzy odrzutowce, kokpity, fragmenty, zegary i konstruowaliśmy takie rzeczy u nas w domu.
Miałem zrobiony taki pulpit, z którym połączone były kolorowe lampy dyskotekowe.
Mieliśmy fazę na bawienie się w Guns N' Roses, każdy miał swoją rolę w zespole. To dostaliśmy światła estradowe specjalnie zbudowane dla nas, żebyśmy mogli dawać profesjonalne koncerty z playbacku.
To był niesamowity hit. To w tamtych czasach nie można było sobie kupić tanio stroboskopu czy dyskotekowych lampek za parę złotych. To była własnoręczna konstrukcja taty. Klosze lamp były z takich plastikowych miseczek. Były kolorowe żarówki.
Robiło się takie rzeczy w nocy z różnym skutkiem. Czasami bywało tak, że taką zabawą no, dzieci jakoś specjalnie akurat się nie bawiły zbyt długo. To było jakieś rozczarowanie, jeżeli się poświęciło temu całą noc akurat.
Tatuś nie spał, przygotowywał zabawę na dzień następny albo nawet z tygodniowym wyprzedzeniem. Po prostu po to, żeby potem zrobić niespodziankę i w pewnym momencie wyciągnąć ciekawą zabawę.
To był najlepszy prezent, jaki mogłem sobie wtedy wymyślić.
Zabawa z ciapuletką polegała na tym, że na stole w kuchni były rozłożone różnego rodzaju kuwety, miski, kubeczki wypełnione piaskiem i wszędzie było pod dostatkiem wody, którą można było z tym piaskiem mieszać. I zabawa polegała na budowaniu różnych jeziorek, przelewania z jednego do drugiego.
Piaskownica w naszym domu przeważnie tatuś ją wyciągał wtedy, jak mnie nie było.
Był przy tym niesamowity bałagan. Cała kuchnia była praktycznie uciapana ciapuletką, ale ile żeśmy się przy tym nabawili, doświadczyli, to mimo że dalekie wspomnienia, to do dzisiaj to gdzieś rzeczywiście siedzi.
Także przychodziłam to najczęściej, już piasek nie skrzypiał między nogami i dzieci siedziały w wannie.
W zabawach chodziło o to, żeby tworzyć coś samemu, żeby nie być tylko konsumentem, ale również twórcą, żeby wygrać z telewizją, z komputerami, które zaczęły się pojawiać. Chodziło o to, żeby rozwijać sobie te wszystkie manualne zdolności, które ja odziedziczyłem po tacie i miałem taki plan, żeby moje dzieci odziedziczyły z kolei po mnie.
To były takie zabawy, do których się wchodzi głęboko, że to nie jest, a macie tutaj Chińczyka, pograjcie sobie w Chińczyka, ale to jest, budujemy coś, robimy właśnie tutaj jakąś maszynę, tutaj jakieś światła, tutaj jakieś liny gdzieś podwieszamy, tu kryjówkę i jest cała scenografia, to wszystko jest zbudowane i to jest zabawa, w którą się wchodzi i w której trzeba dużo wyobraźni, ale też widać, jak dużo tak naprawdę się da zrobić i zaaranżować z tego, co jest.
Kryjówkę.
To, jakim teraz ja jestem ojcem dla moich dzieci, dla Tomka i Emilki, jest zdeterminowane tym, jakim ojcem dla mnie był tata. To, jak on organizował nam czas, to, jak kształtował naszą wyobraźnię, to, jak dopingował naszą kreatywność, ma bezpośrednie przełożenie na to, jak ja patrzę na bycie tatą, no i jak staram się to realizować.
Wiem, że najstarszy syn w tej chwili robi to samo ze swoim synem.
I że na pewno jest to, jakoś to zaowocowało w tym, że chłopcy no, są w stanie myśleć kreatywnie.
Robiliśmy w dzieciństwie tyle różnych rzeczy, że potem już w takim trochę starszym, młodzieńczym życiu się mnie to tego nauczyło, że trzeba dużo różnych pasji w różne strony spróbować. To też tam było wędkarstwo, akwarium, nawet na organach piszczałkowych kiedyś chciałem grać, ale żeby wszystko to ma prowadzić do tego, żeby znaleźć jedną konkretną pasję i jej się w całości poświęcić.
Mamy to, co mamy i tym się bawimy i bawimy się świetnie. Wydaje mi się, że coś takiego na długo zostaje, że nie jest, że zazdrościmy innym, że mają lepszego laptopa.
Domek dla lalek.
No mamy co mamy i świetnie się bawimy. Myślę, że to jest coś, co zostało z tego na pewno.
Niektóre pomysły przenoszę jeden do jeden. To trudno mówić o inspiracji, bo po prostu zżynam z taty. Inne, moje już autorskie, na pewno są inspirowane tym co robił dla nas tata. No dzisiaj, te 20 kilka lat później, mamy inne możliwości, inne techniki, inne materiały, z których można tworzyć. Zresztą tata robi mi konkurencję, bo dla swoich wnuków też wymyśla zabawy, tak żeby nie kopiować tego, co robiliśmy my z moimi braćmi.
Chodzi o to generalnie, biorąc pod uwagę, że mężczyźni żyją te 60 parę lat, żeby dożyć w pamięci takiego wnuka, który ma w tej chwili 4 lata, do 115 na przykład. To jest do zrobienia.
Mam przykład tego, jak wychowywać dzieci, jak zorganizować im czas, żeby miały dobre wspomnienia przez całe życie. Na pewno jest to dla mnie ogromna inspiracja.
Ja wiem, że pamiętam to, co dla mnie tata robił i dopóki to pamiętam, dopóty tata mój jest dla mnie bardzo ważną osobą. I myślę, że to się da zrobić również z własnymi wnukami.